Witajcie na moim kanale. Dziś szybki przepis na jajka faszerowane pieczarkami oraz papryką. Nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a ja zapraszam na film. dwieście gramów umytych pieczarek ścieram na tarce o grubych oczkach. Następnie pieczarki smażę na niewielkiej ilości oleju i smażę je około dziesięć minut do momentu, aż odparuje z nich cała woda. Niewielki kawałek czerwonej, świeżej papryki kroję w bardzo drobną kostkę. Ugotowane jajka na twardo przekrajam na pół, a żółtka przekładam do osobnej miseczki. Do żółtek wrzucam usmażone pieczarki oraz pokrojoną paprykę. Do farszu dodaję dwie łyżki majonezu oraz dwie łyżki musztardy. Całość doprawiam solą oraz pieprzem. Dokładnie mieszam i gotowe. Farsz do jajek wyjdzie dosyć rzadki i dzięki temu jajka nie będą suche, ale jeśli y, wolicie bardziej zwarty farsz, dodajcie po prostu mniej majonezu i musztardy. Teraz wystarczy jajka nadziać farszem i gotowe. Faszerowane jajka możecie podać na jakąkolwiek uroczystość, a już najlepiej sprawdzą się na wielkanocnym stole. Listę składników na jajka faszerowane umieściłam Wam jak zawsze w opisie pod filmem, a cały przepis znajdziecie na moim blogu. Link również umieściłam pod filmem. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Smacznego! Pozdrawiam Was!